Audio Jungle. Audio Jungle.
Wsiadam do samochodu, nie ma kluczyka, silnik nie pracuje, rury wydechowej nie ma. Szczerze powiedziawszy, po garach nie można dać, jak my to mówimy. Ciekawy inny, ale sama frajda, sama jazda, bardzo fajnie, bardzo cicho, bardzo, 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 bardzo. Z tym, że to chyba jednak nie nasze klimaty.
Chciałem serdecznie pozdrowić wszystkich uczestników rajdu. Bardzo się cieszę, że zawitaliście do Krynicy Zdroju, do naszego pięknego uzdrowiska. Jest mi bardzo przyjemnie, że i turyści, i mieszkańcy mogą mieć czy uczestniczyć w tej potężnej atrakcji, bo to naprawdę prawie 100 samochodów na płycie deptaka. Serdecznie Państwa pozdrawiam, życzę jak najlepszej zabawy.
Proszę Państwa, witamy w Małopolsce, w pięknej, gościnnej Małopolsce. Witamy w Krynicy i w imieniu pana marszałka Witolda Kozłowskiego, całego samorządu województwa małopolskiego chciałam pogratulować przede wszystkim organizatorom za to, że dzisiejszą imprezę przygotowali.
Takich miejsc w Europie, jakim jest właśnie Deptak Krynicki. Tutaj te piękne pojazdy naprawdę przepięknie można wyeksponować i ta, myślę, że piękna wystawa tych żywych eksponatów, by się mogło rzec, no wspaniale tutaj wygląda.
Z miasteczka galicyjskiego, pochmurnego, deszczowego zawitała do Krynicy, gdzie jest słoneczko, gdzie jest pięknie, gdzie jest ładnie, gdzie mamy lato. Witam serdecznie w urokliwej Krynicy. Spotykamy się tutaj z okazji 15. zlotu pojazdów zabytkowych. Zlotu, który jest cykliczny, już 15 raz odbywa się w Nowym Sączu. Co roku jeździmy w różne piękne zakątki Sądeczyzny i nie tylko, bo również zwiedzamy ziemię gorlicką, ziemię limanowską. Cały ten zlot, całą tą organizacją zajmuje się głównie Miasteczko Galicyjskie, Nowosądeckie Miasteczko Galicyjskie, które jest częścią Muzeum Sądeckiego. Współorganizatorem jest Stowarzyszenie Miłośników Pojazdów Zabytkowych Galicja, którego jestem prezesem, a moje nazwisko Paweł Tokarz. Co możemy tutaj zobaczyć? Możemy tu zobaczyć wiele fajnych samochodów. Mamy gamę pojazdów Różnych. Warunkiem brania udziału w tym właśnie zlocie jest limit 30 lat. Czyli mamy tu samochody, które mają co najmniej 30 lat, albo są unikatowe, młodsze, gdyż takie również tutaj posiadamy. Proszę Państwa, jakie samochody tutaj możemy zobaczyć? Od najstarszego chyba tutaj Auto Uniona, przez motoryzację, tak jak mówię, niemiecką, przez Mercedesy, Volkswageny, przez, prawda, jakieś samochody amerykańskie, całe grono, całą rzeszę amerykańskich samochodów, gdyż no, samochody amerykańskie cieszą się dużą popularnością w Polsce i chyba na całym świecie, więc i również tutaj możemy je zobaczyć. Od Mustangów po Lincolny, po Cadillaki, no i oczywiście nie omieszkam zapomnieć o naszej rodzinnej motoryzacji polskiej, PRL-owskiej. Mamy tutaj, możemy tutaj zobaczyć i prawda, i Warszawę, i tak zwane słynne Polonezy Borewicze, i Polonezy później gdzie były, jak ewoluował Polonez aż do Poloneza ATU. No, w miasteczku galicyjskim została również Syrenka, został jeszcze autobus, bo mamy też tylko autobus na tą trasę rajdu, dzisiejszą się no, nie dał rady wybrać. Proszę Państwa, mamy również motocykle, które również zostały w miasteczku. Dlaczego tak wspominam o miasteczku galicyjskim? Dlatego, że ta impreza jest cykliczną imprezą, ja mówiłem już 15. jubileuszowy zlot i jest to dwudniowa impreza. Dziś jest pierwszy dzień w formie rajdu, czyli uczestnicy rajdu dostali roadbooki, gdzie mieli wskazówki i dzięki temu mogli sobie przejechać wyliczoną, ustaloną przez nas trasę. A i metą była właśnie Krynica, pobyt tutaj na deptaku, później zjeżdżamy na Słotwiny, tam mamy tam również wjazd na wieżę widokową i jakiś tam posiłeczek. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że jutrzejszy dzień jest stacjonarny. Serdecznie wszystkich zapraszamy do miasteczka galicyjskiego, urokliwego miejsca w dzielnicy południowej Nowego Sącza, gdzie w urokliwych miejscu, bo to miasteczko jest takie XIX-wieczne, gdzie mamy stary ryneczek i też wszystko. Wracamy się wiekiem, tak mówię, do czasów XIX-wiecznych, przedwojennych.
Już za chwilę część oficjalna naszego zlotu na deptaku krynickim.
Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że tam będziemy przesiadywać, przebywać przez calutki jutrzejszy dzień, gdzie serdecznie zapraszam, który miał ochotę, czas przejechać.
Szanowni Państwo, organizatorem 15. zlotu zabytkowych pojazdów jest Muzeum Okręgowe w Nowym Sączu i oddział Miasteczko Galicyjskie w Nowym Sączu oraz Stowarzyszenie Miłośników Pojazdów Zabytkowych Galicja.
Tam wszystkie te perełki, które dziś tu zjechały i nie tylko, będzie można również zobaczyć. To chyba tyle z mojej strony.
Drodzy Państwo, patronat honorowy nad wydarzeniem objął marszałek województwa małopolskiego pan Witold Kozłowski.
Jeszcze raz serdecznie zapraszam. No i zwłaszcza zapraszam tutaj do Krynicy, gdzie możemy wszystkie te samochody sobie również pooglądać.
No a gospodarzem miejsca jest pan burmistrz Piotr Ryda.
Więcej omówić o tych samochodach to już chyba indywidualnie z każdym miłośnikiem pojazdów.
Organizatorów wraz z panią radną wojewódzką zapraszamy, drodzy Państwo, na nasze proscenium.
Każdy chętnie się podzieli jakąś tam, prawda, informacją na temat tego swojego perełeczki, swojego samochodu.